Witam wszystkich na kanale Piłkarzyki. Dzisiaj zajmiemy się układaniem naszych jedenastek Ligi Mistrzów.
Wow.
Zbliża się wielki finał pomiędzy Liverpoolem a Tottenhamem. Nie bez powodu akurat taką kolejność podałem teraz tych drużyn w Madrycie, więc wiadomo, że napięcie rośnie, a my chcemy sobie takie napięcie również skonstruować, posługując się naszymi ulubionymi zawodnikami z tej edycji Ligi Mistrzów i zapisując ich na tych oto tabliczkach.
Tak.
Oj.
Czy ulubionymi to jest za dużo powiedziane,
Energia, energia. No nie, nie ulubionych.
Dobra, faktycznie nie ulubionymi, tymi, którzy najbardziej
ale
Myślimy, że się
wpadli nam w oko.
zasłużyli na to miejsce w tej
Zasłużyli na wyróżnienie.
tobie mo- mogą wpadać w oko.
jedenastce.
My po prostu uznaliśmy, że z- powinni znaleźć się.
Oj, oj, a tu jakiś podtekst czuję.
Nie, nie, żadnego podtekstu nie ma, ruszamy.
Chcesz gąbeczką dostać?
Tak.
<laughs> Tak, to właśnie jest praca, praca trzy osoby.
Słuchajcie, dla tych, którzy nie oglądali naszego materiału Premier League albo nie wiedzą, o co chodzi, krótkie objaśnienie.
Tak. Było to samo, taki sam filmik powstał, jeżeli chodzi o jedenastkę Premier League. Wybieramy jedenastu zawodników, wiadomo, w formacji cztery trzy trzy. Tutaj już są różne kombinacje, ja akurat przyjąłem wersję z ofensywnym pomocnikiem, a nie z defensywnym.
Ogólnie chciałbym też powiedzieć, że tutaj pomocnicy bardzo mocno są naciągani, naciągani, bo to jest ile? dwanaście, trzynaście, jeżeli się doszło do finału, prawda?
Tak.
E, meczów, e, więc no to jest jednak troszeczkę mało, żeby tak całkowicie ocenić.
Znaczy, bierzemy oczywiście zawodników z drużyn, które weszły do fazy pucharowej. Tak też, też chcę zaznaczyć, no.
Tak, no to, to jest oczywiste, tak.
No i co? No to zaczynamy od bramkarza, od prawej do lewej obrony, później zobaczyć, jak to będzie szło.
No dobra, no. Dokładnie.
No więc co, bramkarz pierwszy, tak panowie?
Bramkarz. Uwaga, bramkarz.
No to każdy ma, każdy ma kogoś innego.
Ho, każdy coś innego.
Każdy coś innego. Ja brałem naszego Polaka Rodaka.
O to.
Znaczy wszystkim też chciałem powiedzieć, że u mnie mie- miejsce w tej pierwszej jedenastce znaleźli głównie ci zawodnicy, którzy czasami mogli kupić to miejsce jakimś jednym meczem, choćby jednym występem. No, zobaczycie dlaczego, mimo wszystko to będzie tam mimo wszystko uzasadnione.
Okej.
No Szczęsny wszystkim niesamowity występ przeciwko Ajaxowi, kilka naprawdę świetnych interwencji. Myślę, że mogło być dużo gorzej, gdyby nie on.
Czyli mogliby odpaść jeszcze bardziej.
Eee, raczej tak, mogli jeszcze bardziej odpaść, dokładnie, o to mi chodziło.
No.
Eee, poza tym raczej solidne występy, tam zarzucano mu niby w fazie grupowej, której nie bierzemy w zasadzie pod uwagę, te dwa błędy z, z United.
Nie no, mo-, znaczy nie bierzemy, wydaje mi się, że
Nie, bierzemy oczywiście pod uwagę, ale
Tak, bierzemy
bierzemy te mecze pod
mniej koncentrujemy
pod uwagę, ale
uwagę z drużyny, które się nie
się. Tak.
tak, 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 no.
dostały. Tak.
No u mnie Szczęsny.
Jeżeli chodzi o mnie, to może jeszcze zanim Adam, to zro-, dla-, dlaczego Francuz, to u mnie Brazylijczyk dlatego, ponieważ wydaje mi się, że był takim najbardziej stałym punktem, jeżeli chodzi o bramkarzy w tej edycji. Dużo remisów na zero zero. I oczywiście no czasem wyręczany przez bardzo dobrą obronę, no ale też trzeba zostawić, że kiedy miał się spisać, spisywał się, no i jakby nie patrzeć, Liverpool jest w tym finale.
Arek Milik, gdyby strzelił
No ale gdyby, no ale co? No, można powiedzieć, że strzelił w Alissona, ale
troszkę lepiej, ale właśnie chcę powiedzieć, no interwencja mimo wszystko na ustach wszystkich później.
jest, dokładnie, dokładnie, więc był ten moment, kiedy, który no gdyby nie on, gdyby nie, gdyby nie Milik i gdyby nie Alisson, to dzisiaj Liverpoolu w finale by nie było.
Czemu on tego nie strzelił?
No tak czy inaczej trzeba e, No mówię, gdzie, gdzie tak, młodać co bramkarskie bardzo dobrze powiedziane i dlatego on jest moim wyborem.
Było oddać co bramkarskie.
Słuchajcie, Hugo Lloris, e, krótko, e, wiadomo, że to jest drink driver, że lubi sobie popić e, i potem jechać samochodem, e, ale no muszę docenić tego piłkarza, dlatego że gdyby nie on i najprawdopodobniej największy zastrzyk motywacyjny, jaki włożył w drużynę Tottenhamu, zarówno przed, jak i w trakcie meczu, w szatni, na boisku, to nie widzielibyśmy chyba teraz Kogutów w finale Ligi Mistrzów. Zresztą było widać jego przepiękną reakcję, jak się ściskał później już z Mauricio Pochettino i z doniesień prasowych angielskich, no w zasadzie można było wnioskować, że to jest ten główny autor sukcesu, jakim był zryw Tottenhamu w samym końcu, w końcówce tego arcyważnego meczu z Ajaxem. Dlatego właśnie Hugo Lloris.
Okej, lecimy z prawą obroną.
No dobra. T A A, każdy?
Ta.
Ta.
Nie, tylko ja się na tyle wysiliłem, żeby napisać jego imię i
Bo nie ma czasu, za
Bo nie...
nazwisko.
chwilę finał Ligi Europy oglądamy.
Aha.
No, my to troszeczkę nagrywamy przed finałem Ligi Europy, a Adam jakby dostał tutaj super dużo czasu, to... E, tak czy inaczej, dlaczego Trent Alexander-Arnold?
<laughs> Chyba nie trzeba tłumaczyć. Przede wszystkim występ przeciwko Barcelonie. Trzy asysty tam bodajże były, czy dwie?
As...
A szczególnie
Inteligencja
W ogóle ja
ta
boiskowa.
patrzyłem, e, on w sumie ma cztery asysty na koncie, więc jeżeli by popatrzeć jakby z tej strony, ale solidny prawy obrońca po raz kolejny, e, robi zamieszanie, jest aktywny właśnie nie tylko w obronie, ale także w ataku, no i można zawsze liczyć, że dogra te, to celne dośrodkowanie, e, którego nie widzieli fani Manchesteru United, Manchester United przez ostatnie dziesięć lat.
jedna z rzutu rożnego. Robi zamieszanie z przodu.
No,
Tak, bo ja...
Słuchajcie, co tu dużo mówić, no.
przesadzam, siedem.
Objawienie tego sezonu, zarówno Ligi Mistrzów, jak i e, ligowego, e, ligowej batalii.
No Premier League, prawda? No bo trzeba zobaczyć, że w finale grają.
Wiadomo, że w zeszłym, w zeszłym sezonie była namiastka tego, co dzisiaj w tym sezonie zobaczyliśmy, tak więc nie.
Wiadomo, że... Tak, tak.
Wielki szacunek, wielki pogłon e, i za ten rożny fani Barcelony będą mieli pretensje chyba już do końca, do, do końca swoich dni, no ale co zrobić?
Tak, no i, no i dokładnie.
Jak się jest bystrym, no to na to się już nic nie poradzi, tak więc wielkie brawa T A.
Teraz dwóch środkowych obrońców. Dobra?
De Ligt, Van Dijk.
No, nikt się...
O, <laughs> ale jesteśmy nudni.
To samo wszyscy znowu.
Ale jesteśmy nudni.
No, ale jesteśmy nudni.
E, no, co?
Czy trzeba to jakoś argumentować?
Nie, myślę, że nie. To znaczy, wiadomo, że troszkę się znęcaliśmy niepotrzebnie nad Virgilem van Dijkiem, aczkolwiek uważam nadal, że mógł troszeczkę większym refleksem i większą motywacją wykazać się w pierwszym meczu z Barceloną na Camp Nou.
Się popisać w tym pierwszym meczu z Barceloną.
Nie zmienia to jednak faktu, że był skałą, że nikt go nie wszedł w tym sezonie driblingiem i najprawdopodobniej nie zmieni się to w finale.
O, zobaczymy, Lukas.
A Matthijs de Ligt, no.
Teraz wszyscy go przejdą, bo to było, moim nadzieję.
Mathias, Matthijs de Ligt.
To dobrze, to dobrze.
No.
Matthijs de Ligt jest postacią tego sezonu według mnie w Lidze Mistrzów.
My tutaj...
Też zdecydowanie. Nawet jeżeli miałbym wybrać jednego środkowego obrońcę, to byłby to De Ligt właśnie z powodu e, tego, jak bardzo dobrze pokazał się.
Mhm.
No i wiadomo, jakim jest.
Jest kapitanem.
Jest kapitan, dziewiętnaście lat i kapitan.
Eee, przemowa jak Thor w Amsterdamie, jeżeli tego jeszcze nie widzieliście.
A De Ligt w przyszłym sezonie będzie w mojej jedenastce Ligi Europy, bo będzie grał United oczywiście.
Polecamy.
Chcę to zaznaczyć.
Jak to brzmi, nie?
Daj Boże.
Ale nie liczymy drużyn, które odpadają w fazie grupowej. <laughs>
No.
Dobrze, słuchajcie, lewy obrońca.
Też myślałem na Tagliafico, żeby go dodać, ale ostatecznie Jordi Alba tak samo w bramce.
Znaczy ja jeszcze myślałem nad Robertsonem, ale jednak stwierdziłem, że Tagliafico. Taki ukłon w stronę Ajaxu, jeden z kilku u mnie, że tak powiem. Padł wybór na Argentyńczyka. No, solidna
Patrzyłem na liczbę asyst Alby, to jest pięć, do tego, do tego naprawdę dobrze oceniany pod względem każdego występu.
Pięć asyst w tym sezonie.
No i gdyby nie tak to, co się wydarzyło oczywiście z, z Kogutami, no to byłaby masakra.
Liverpoolem. Aha, no.
Proszę?
Jak z kogutami?
Z Liverpoolem, Jezus Maria, przepraszam bardzo.
Z Liverpoolem, no, z Liverpoolem.
Tak, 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 z Liverpoolem, tak, tak, tak. To byłaby przecież, no, to moim zdaniem każdy by go miał w tym momencie też, szczególnie jeszcze po finale zobaczymy, no ale spisował się bardzo dobrze.
No.
Zostałem wybity z tropu, ale dobrze, bo ten.
<laughs> No ja co tutaj mogę dodać? Fenomenalny lewy obrońca, któremu zabrakło rzetelności kolegów z drużyny na tym najważniejszym boiskowym momencie, czyli w tym najważniejszym boiskowym momencie, czyli w spotkaniu.
Wiesz, teraz się zastanawiam, czy on też, on też to popełnił trochę błędów jakby, jakby w tym meczu z, z Liverpoolem, więc tam, ale wcześniej jak najbardziej bardzo dobrze.
Owszem, ale ujmujemy całą kampanię mimo wszystko i na lewej obronie ja osobiście nie widziałbym przed Jordim Albą Andy'ego Robertsona, dlatego jest właśnie reprezentant Hiszpanii, piłkarz Barcelony, który miał za sobą bardzo dobry sezon, pomimo tego, że rzeczywiście ten dwumecz z Liverpoolem nie do końca wyszedł tak jak powinien, chociaż są fani Barcelony, którzy mają tutaj pewne argumenty za tym, że Jordi Alba mimo wszystko zaprezentował się całkiem nieźle na tle swoich miernych kolegów.
No.
Pierwszy środkowy pomocnik.
Albo pierwszy pomocnik.
No, pomocnik, nie, nie, nie.
Pierwszy pomocnik.
No, okej, pierwszy pomocnik.
Dobra, już teraz mówimy, to będzie pomocnik. Ja troszeczkę, troszeczkę musiałem naciągnąć to, żeby potem, e, jeżeli chodzi o pomoc, ja widzę, co już Krzywy tutaj ma i też mam tę postać w moim składzie, ale e, po kolei.
Też.
O, Wijnaldum, no dobrze.
No, to ja od razu powiem, że mam też Wijnalduma w moim składzie. De Jong to jest kontynuacja tego, co chciałem powiedzieć o dobrej grze Ajaxu. Odkrycie tego sezonu, jakby nie patrzeć. Transfer do Barcelony. Coś więcej powiedzieć. No, świetna gra, przegląd pola niczym Iniesta. Piękny zawodnik.
Jeżeli chodzi o tutaj o Sterlinga, to z mojej strony po prostu, moim zdaniem, jedna z kluczowych postaci Manchesteru City. Sam, sam zespół grał naprawdę fenomenalnie aż do, powiedzmy, ostatnich minut, kiedy wszystko zaczęło się zmieniać w, u nich oczywiście w spotkaniu z Kogutami. No i dużo bramek, chyba z pięć, do tego dołożono asysty, kluczowa postać. No i gdyby nie ta wpadka, to moim zdaniem... I, znaczy i tak, i tak go tu umieściłem, prawda, ale e, oczywiście
Mogliby grać w finale. No. Kto, kto wie, kto wie. Też o nim myślałem.
To jest, to jest mój wybór. Troszeczkę mówię naciągany, bo jest niby skrzydłowym, ale jednak zaliczam go do tych pomocników.
Okej.
Słuchajcie, Gini Wijnaldum bez przedłużenia, uroczy pomocnik z celnością podań na najwyższym poziomie w drużynie Liverpoolu. Nie wiem, czy tak się ta statystyka, która jest teraz przeze mnie przyczepiona z Premier League, dobrze ma do Ligi Mistrzów, bo nie sprawdzałem tego pod tym kątem. Jednakże, kiedy był na boisku, to poza jednym meczem z Barceloną, kiedy nie wypełniał swoich zazwyczaj e, przypisywanych mu założeń taktycznych, tylko był zastępcą Bobby'ego Firmino, e, spisywał się naprawdę bardzo solidnie. To jest niedoceniany według mnie piłkarz, ktoś pokroju Jamesa Milnera, który w fazie grupowej też przecież zaliczał cenne trafienia, więc trzeba po prostu oddać Giniemu to co jego i uznać ten jego fantastyczny wkład w finale Liverpoolu Tottena- z Tottenhamem.
Właśnie się zastanawiałem, jak, jak patrzyłem na y, zawodników Liverpoolu, y, taka też ciekawostka, że najwięcej bramek ma Salah. To są cztery bramki, co jak patrząc ogółem, to jest bardzo mało, jeżeli chodzi o jednego zawodnika na zespół. Natomiast tam dużo bramek się rozkłada, Wijnaldum wiadomo, wi- wiadomo kiedy strzelał.
Mhm.
Natomiast też zastanawiałem się, czy Henderson nie miał takiego wkładu, czy może właśnie Fabinho, który był troszeczkę Keita, który też był
Keita też.
Mhm.
ważną postacią. Tam w tym Liverpoolu mam wrażenie, jest strasznie dużo tych środkowych pomocników, którzy są na tym bardzo podobnym poziomie, no ale no Wijnaldum na pewno, na pewno się też wyróżnił.
Elastyczni bardzo, no.
Mhm.
Dobrze, to kolejny pomocnik.
No ja tutaj od razu już wykluczę tego, kto, kogo krzywy dał. Ndombele.
A ja mam Wijnalduma, tak jak już powiedziałem.
Okej.
No to może ja zacznę tym razem. Tanguy Ndombele za to, że pod Bruno Genesio był jedną z najjaśniejszych postaci środka pola, przyćmiewał wielokrotnie Houssema Aouara. To samo czynił też z Nabilem Fekirem. Dla mnie postać, która na pewno w letnim okienku transferowym znajdzie sobie innego pracodawcę, podwyżka rzędu trzy czterokrotnego na pewno wejdzie w grę. Ktoś, kto też kreował, nie było to może widoczne na pierwszy rzut oka, ale w dwumeczu Barcelony z Barceloną elementy pozytywne, o które można się było zaczepić. Tak więc jeżeli mam kogoś wy, że tak powiem, z Ligi Francuskiej tutaj wyróżnić, to czynię to w przypadku Tanguya Ndombele. No i tak jak powiedziałem, jestem bardzo ciekawy, kogo będzie reprezentował w przyszłym sezonie Ligi Mistrzów i jak będzie się spisywał. Jeżeli dorówna do tego poziomu, który prezentował w tym sezonie w Lyonie, to wszystko będzie według mnie w dobrą stronę w jego przypadku szło.
Kolejny pomocnik. Chyba nie musimy tłumaczyć. Ja przyjmuję tę samą, tę samą argumentację, co Adam przy Wijnaldumie, ja podejrzewam, że to jest to samo, co ja przy De Jongu, tak?
Tak, tak.
No. Dobrze. Ja się od razu wytłumaczę. U mnie Messi jest na takim ofensywnym pomocniku, coś w stylu fałszywej dziewiątki, dlatego, no właśnie, nie znęcajcie się, że wybrałem go jako tego pomocnika w formacji pomocu, pomocy.
Właśnie zaraz też wytłumaczę, dlaczego tutaj wybrałem Hendersona, ale no mów.
Eee, czy to trzeba tłumaczyć? No chyba nie, gość, który ciągnął swoją drużynę do samego końca. Najjaśniejsza postać Barcelony w tym sezonie w Lidze Mistrzów. GOAT.
Znalazł się w mojej jedenastce na tym fałszywym napastniku.
Ja się przyznam, że e, nie wiem czemu miałem z, z, Ziyecha, jak sobie tam rozpisywałem coś, a nie wiem czemu go nie umieściłem finalnie, ale w sumie mam tu Hendersona, pomimo tego, że jest to zawodnik kapitan Liverpoolu, to muszę docenić to, że on, pomimo tego, że gra w tym sezonie i naprawdę dobrze im poszło w Premier League, gra w tym sezonie Ligi Mistrzów, są w finale, pomimo tego, że nie uważam, żeby Liverpool był super zespołem, jeżeli o to chodzi, to jest ciągle, jako kapitan potrafił ten zespół zmobilizować i gra, i może nie popisuje się masą asyst, bo ma pewnie chyba jedną asystę czy dwie, więc to nie jest dużo. Natomiast szanuję, że jako kapitan potrafi ten zespół w, gor- w gorszych chwilach poprowadzić dalej i to jest taka słowo uznania, ten jeden, jedyny raz od y, fana Manchesteru United. Nie, niech się tutaj cieszy, bo już więcej nie dostanie.
Właśnie już miałem, już miałem uderzać takim punchem, że za dużo tych postaci Liverpoolu jak na fanów United.
A trzeba
No,
<laughs>
przyznać
trudno, trudno, wiesz, ich nie umieszczać w tym momencie, aczkolwiek chyba teraz w ataku już nie mam nikogo, więc...
Hakim Ziyech u mnie, słuchajcie, no symbol tego, jak dobrze się wiodło Ajaxowi w tym sezonie, alegoria radości na boisku. Ktoś to pokazywał wielokrotnie, że również, podobnie jak w przypadku Ndombele, pracuje na transfer do lepszego klubu i to jest chyba najlepszy moment, żeby wytransferować się z Eredivisie, znaleźć sobie miejsce zatrudnienia w jakiejś lepszej, topowej lidze, czy to na północnym zachodzie, czy to na północnym, południowym zachodzie, odnajdzie się i to są kierunki dla niego.
na, pół, na, na północnym południu.
A Anglia, Hiszpania oczywiście, to chciałem... Południowym zachodzie, dopełniłem. <laughs> Północnym południu.
Tak.
E, no i co tu dużo mówić. Erik ten Hag wielokrotnie podkreślał, że to jest piłkarz kluczowy dla jego zespołu, więc rozumiem, że jeżeli odejdzie z Ajaxu, to tam też powędruje Erik ten Hag. To <laughs> oczywiście jest pakiet, który wielokrotnie może, że tak powiem, budzić kontrowersje w letnim okienku transferowym, ale na pewno będziemy to na kanale Piłkarzyki relacjonować.
Okej, dobra, no to lecimy z naszą ofensywną trójką.
Ofensywna trójka. No dobra. Tutaj po prostu już trzej ofensywni zawodnicy. U mnie Messi, u Adama Messiego. Krzywy już powiedział coś o Messi, więc nie będziemy się za bardzo powtarzać.
C R siedem.
C R siedem.
Tutaj głównie zadecydował według mnie to, jak Messi decydował o sile Barcelonie, tak Ronaldo tutaj decydował o tej sile ofensywnej Ronaldo. Głównie tutaj patrzę na jego hat-trick przeciwko Atletico Madryt. Wziął na siebie niesamowitą odpowiedzialność gry na siebie, strzelania goli. No postać, która gdyby nie ten Ajax, prawdopodobnie byłaby dzisiaj w finale, chociaż nie wiadomo, czy potem by im poszło dobrze z Tottenhamem. C R siedem no, obowiązkowo musiał być w mojej jedenastce, chociaż myślałem, czy by nie dać za niego Sona. Takie jeszcze tutaj doda... Do...
Argentyńskie złoto, legenda, dosyć tego opisu Cristiano Ronaldo, najwybitniejszy piłkarz tego sezonu. Ktoś, kto zasłużył na kilkanaście pomników przed Camp Nou i w swojej e, ojczyźnie, pomimo tego, że go tam nie lubią. Lionel Messi, proszę państwa.
Dlaczego nie lubią aż tak?
<laughs> Nie no, to, to jest taki e, News albo w zasadzie wskazówka dla wszystkich tych, którzy śledzą sytuację w Argentynie i wiedzą, jak bardzo jest skomplikowana ta akcja z Lionelem Messi. No ale musiałem od siebie coś dodać, bo nie mogłem oprzeć się tylko na opinii Krzywego.
Ostatnio był taki film właśnie, że, że, jeden, że jeden z synów Leo Messiego zapytał go, dlaczego go tak nie lubią w, w Argentynie i jakieś dzieciaki właśnie stworzyły, stworzyły materiał i pokazały mu i właśnie mu synowi, jeden z dziennikarzy, jeden z dziennikarzy mu to pokazał, za co cenimy Messiego.
Mhm.
No i właśnie to miało tak podbudować, bo faktycznie, tak jak powiedziałeś, są skomplikowane, natomiast no, założę się, że też bardzo mocno i dużo wyolbrzymiania jest przez niektóre strony,
No.
No tak, oczywiście, no, prasa podchwytuje zawsze takie e, historie.
szczególnie te negatywne, prawda? Dobra.
Kolejny ofensywny gracz. U mnie na prawej stronie Lucas Moura.
Tu, tu, tu.
E, głównie ze względu na to, jak zagrał właśnie przeciwko Ajaxowi. Nie było Kane'a, nie było Sona. Na jego barkach spoczywała cała no, znowu odpowiedzialność za zdobywanie goli. Wziął znowu kolejny hat-trick, który zadecydował o tym, że jednak ktoś się znalazł w mojej jedenastce. To, co zrobił przeciwko Ajaxowi, no szok, niedowierzanie całego Londynu, mojej osoby również. Dla sto...
Całej Europy, świata, uniwersum, kosmosu, dosyć.
Tak, wszechświata, uniwersum. Dosyć. Eee... Dlatego właśnie znalazł się u mnie na prawej stronie tych graczy ofensywnych.
Eee, u mnie Son moim zdaniem też kluczowa postać, jeżeli chodzi o, o Tottenham. Jeżeli chodzi o ofensywę, bardzo ważny w tym momencie, kiedy Harry'ego Kane'a zabrakło. No oczywiście, tak jak Krzywy wspomniał, Moura musiał wyręczać i jednego, i drugiego w tym najważniejszym, znaczy, no w sumie najważniejszym chyba meczu, natomiast bardzo szanuję za postawę, która była wcześniej, no i oczywiście dokładał bramki, asysty. Moim zdaniem, gdyby nie on, to tego, tego, tej drużyny nie byłoby w finale, jeżeli byśmy, byśmy wymienili na kogoś innego, więc moim zdaniem za zasługi, za to, że doprowadził, był jednym z, którzy doprowadzili drużynę do tego miejsca, którego nikt by się nie spodziewał, wylądował u mnie w jedenastce.
Mhm.
Jesz- ja jeszcze dodam, że tutaj u mnie na drugim miejscu był Sterling, właśnie na tej pozycji.
U mnie Cristiano Ronaldo za dwa comebacki. Pierwszy to powrót ze świata wykartkowanych po tym absurdalnym starciu w fazie grupowej jeszcze za czasów pojedynku z Walencją, kiedy został wykluczony z gry. Później oczywiście fantastyczny comeback pokonujący drużynę Cholo Simeone, coś co niewielkiej liczbie piłkarzy się udaje. Zresztą te trzy bramki w takich okolicznościach, z tak dobrze broniącą się drużyną, no coś ewidentnie do zapamiętania i do zapisania w annałach historii, dlatego właśnie Cristiano Ronaldo. Już go zmazałem, ale wiecie, o kogo chodzi.
Dobrze, ostatni zawodnik z tego tria ofensywnego i ogólnie u mnie jest Tadic, tak samo jak u ciebie.
Tak jest.
U mnie jest Raheem Sterling, dlatego że umieściłem go sobie na lewej flance. I ja zacznę argumentację, zanim wy zaczniecie opisywać Duszana Tadicza. Dlaczego akurat Raheem Sterling? Dlatego, że chciałem dać Bernardo Silva już wcześniej, a postawiłem sobie taką zasadę przed sobą, że typuję jednego piłkarza z Manchesteru City. Wytypowałem właśnie tego, więcej meczów niż Bilwa, pomimo tego, że Portugalczyka darzy największą sympatią w klubie z niebieskiej części Manchesteru. Jeżeli chodzi o Raheema, także niesamowity progres zarówno w Premier League, jak i na arenie Ligi Mistrzów. Dodatkowo Wielokrotnie też miałem takie wrażenie, że po prostu doskonale zdawał sobie sprawę, o jaką grę toczy się, o jaką stawkę toczy się gra. Dlatego właśnie znalazł się w mojej jedenastce i uważam, że to jest postać, która w Lidze Mistrzów może niejednokrotnie jeszcze swoim talentem eksplodować.
U mnie, u mnie, u mnie Tadic, który w Premier League e, nie pokazywał, jak się okazuje, wszystkiego, co potrafi, ponieważ i w lidze holenderskiej, i w Lidze Mistrzów po prostu dał o sobie znać całemu światu to, jakim jest technikiem przede wszystkim, chociaż to już było widać w Premier League.
Duszą. Tadic.
W Eredivisie bodajże ma dwadzieścia osiem bramek, e, nie wiem, jest w Lidze Mistrzów, nie brałem tego pod uwagę. To jest kolejny ukłon w stronę Ajaxu z mojej strony. Niesamowity technik, dribbling, gra kombinacyjna w jego wykonaniu to jest po prostu coś niesamowitego.
No, u, u mnie jak Ziyecha nie było, to Tadic musiał być jedna, jedna też z kluczowych postaci, jeżeli chodzi o awans Ajaxu do tak wysokiego poziomu rozgrywek, więc wydaje mi się, że no, należało mu się to miejsce jako powiedzmy po raz kolejny. Nie, nikt się nie spodziewał, a pokazał naprawdę wiele i, i za to mega szanuję, co zrobił. I bramek też ma tam chyba nastrzelanych całkiem sporo, więc
Coś tam ma, tak.
Uwolnili go wreszcie, bo Koeman i Pellegrino no, trzymali go na smyczy, a tutaj Erik ten Hag.
Właśnie powiedział Tadic w jakimś wywiadzie, że Premier League strasznie ogranicza ludzi, ludzi, piłkarzy pod względem właśnie kreatywności.
Jak się patorzy, batorzy z tygodnia na tydzień, Utrechty, Pet, Cwyle i tak dalej, no to
może.
No tak, no.
tak jest, że się później takie tezy wygłasza.
A później w Lidze Mistrzów Real, Real Madryt, Juventusy Turyn. No.
Takie tam, takie tam.
Dobrze, słuchajcie, to, było, to były nasze jedenastki tego sezonu Ligi Mistrzów. Co prawda przed finałem, bardzo subiektywne, więc słuchajcie, nie piszcie potem, że jak mogliście kogoś tam pominąć.
Bardzo subiektywne, pamiętajcie.
To były nasze wybory. Napiszcie, kogo wy byście e, dalej ten umieścili w waszych wyjściowych jedenastkach.
Dajcie znać, jakie są wasze. I słuchamy polemiki, dajcie znać, z kim się nie zgadzacie, bo to jest też zawsze bardzo cenne.
Tak jest. Dziękujemy za oglądanie.
Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnym materiale na kanale Piłkarzyki.
Cześć.
Cześć!
Na razie.